Ja pierdolę. Drzwi przymarzły, zamek zamarznięty, a nie mam odmrażacza. Ale pokażę wam patent z opalarką. Może ktoś kiedyś próbował. Spróbujemy sobie odmrozić zamek właśnie tym urządzeniem. Jedziemy z tematem. Ała, kurwa, gorące. Strumień gorącego powietrza uderza nam w zamek i tym sposobem roztapia nam lód. Bardzo proste, ale musicie mieć opalarkę na baterię, żeby nie ciągnąć niepotrzebnie kabla. Sprawdzimy sobie teraz. Klasa. Udało się. Opalarka bezprzewodowa może się przydać, jeżeli macie problem w zimie z zamkiem. Subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy i do następnego odcinka. Pozdro.